Czym jest wyprawa? No generalnie jest wyprawą samą w sobie, w sensie dzieci przygotowują się do opuszczenia kampu, nie spędzają na nim w zasadzie prawie w ogóle czasu, poza jednym dniem na początku, kiedy przedstawiany jest im cel wyprawy, wiedzą, jak muszą się przygotować na taką wyprawę, a potem kolejne dziesięć dni spędzają poza kampem, na Czarnej Hańczy, Kanale Augustowskim i w Puszczy Augustowskiej. Wracają na kamp tuż przed zakończeniem turnusu, spędzają tam jeszcze tylko jeden dzień i następnego dnia już wyjeżdżają do domów.
Jak jeżdżę tak bardzo dużo już na te wszystkie kampy, no to ten jest jeden z, jednym z ciekawszych.
Lubię takie spotkanie z naturą i chciałem zobaczyć, ile właściwie mogę przepłynąć na kajaku.
Czuję się bardzo dobrze, czuję się bezpiecznie. No i ogółem jest fajnie, ponieważ możemy spać sobie pod gwiazdami wszyscy razem.
It's hard, but it's not just because we're girls, because we're basically camping with not many stuff, but it's fun.
Na wyprawie dzieci mają coś w stylu raczej powrotu do dawnych, starych, dobrych korzeni obozowania. Czyli uczą się tutaj tak naprawdę wszystkich rzeczy związanych z prowadzeniem obozu, w sensie rozbijaniem namiotu, rozpalaniem ognia, gotują na ogniu, nie używamy żadnych kuchenek gazowych, tak, żadnych kuchenek elektrycznych, nie mamy tutaj prądu. Czyli wszystko od początku do końca jest związane tutaj z ogniem na naszym obozie. I dzieci mają też przeszkolenie, jak z tym ogniem postępować, jak o niego dbać i uczą się gotować przede wszystkim na ogniu, bo dostajemy nie półprodukty, ani też rzeczy, które są w słoikach przygotowane, tylko dostajemy świeże warzywa, surowe mięso, do tego przyprawy i wszystkie rzeczy, które są robione u nas na obozie, są wykonywane przez dzieci z instruktorami. Także to jest proces, który od początku do końca jest przez nie kontrolowany. Dlatego jak wchodzą na stołówkę na kampach, to mają dosłownie piętnaście dwadzieścia minut na to, żeby wziąć posiłek, go zjeść. U nas przygotowanie posiłku i spożycie go zajmuje czasem i trzy godziny.
Nie polujemy tutaj nic takiego, nie, w żadnym wypadku, tylko chodzi o to, że dostajemy rzeczy i na przykład ryby musimy na początku wypatroszyć.
Takie oczywiście rzeczy niezbyt wykwintne, ale na przykład na śniadanie jakaś jajecznica.
Była z czterdziestu pięciu jajek.
Gotujemy jedzenie na żywym ogniu, sami przygotowujemy to jedzenie.
Na początku dzieci przyjeżdżają, My im opowiadamy o tym, jak będzie wyglądał taki wyjazd, z czego on się będzie składał, że będzie to wyjazd podzielony na dwie takie główne sprawy. Pierwsza z nich to jest dotarcie do miejsca, które jest naszym głównym miejscem docelowym, gdzie będziemy zakładali obóz taki kilkudniowy. Żeby tam dotrzeć, no to musimy spędzić kilka dni na kajakach, płynąc Czarną Hańczą. I to jest odcinek, który jest podzielony na trzy albo cztery odcinki, zależnie od tego, jak mocno mamy grupę, którą wcześniej testujemy na jeziorze w Serwach i dopasowujemy wtedy do nich trochę szlak. Samo dopłynięcie do miejsca, w którym rozbijamy główny obóz, to jest około siedemdziesiąt kilometrów i to jest rozbite na trzy albo cztery dni. Po drodze zatrzymujemy się na takich krótkich, jednonocnych obozowiskach. Tam jest ta sama rutyna, która będzie na głównym obozie wprowadzana już. Czyli dzieci muszą wiedzieć, jak rozbić obóz szybko, jak go potem zwinąć, kiedy zawijamy obóz rano, jak przygotować się też do wykonywania czynności obozowych, ogarniania ogniska i gotowania. W międzyczasie po drodze poznałem historię Puszczy Augustowskiej, historię kanału Augustowskiego, Czarnej Hańczy, którym będziemy się przemieszczali.
Dzisiaj płyniemy na wyprawę, gdzie będziemy patrzeć pewnie na tropy różnych zwierząt, będziemy patrzeć na różne zwierzęta. Pan będzie nam o nich opowiadał.
Można się naprawdę bardzo dużo nauczyć.
We learn how to use the locks and then later we go bird watching.
Nauczyłem się kontrolować ogień, wykorzystywać go do różnych rzeczy, rozpalać go lepiej niż wcześniej potrafiłem. Do tego nauczyłem się też większej współpracy. Jeśli tutaj pracujesz tam z dwiema osobami w kajaku, no to to też jest jakaś współpraca.
Przede wszystkim na obozie u nas najpierw obowiązuje zasada wykonać obowiązki swoje. Jeżeli wykonamy je szybko w miarę, tak, to wtedy mamy czas wolny. W czasie wolnym różne gry tutaj uskuteczniają swoje karty, gry drużynowe. Czasem tutaj wyciągaliśmy ich na gry w palanta na przykład. Wieczorami czasem robimy terenową grę nocną w lesie po ciemku, co się zawsze młodzieży tutaj bardzo podobało.
Właściwie te wszystkie potrzebne czynności, czynności zajmują nas cały dzień, ale jak ktoś chce, to zawsze może pójść się wykąpać, coś innego.
Czasami trzeba naprawdę się zmęczyć, żeby coś zrobić. Pociachać na przykład drewno, przenieść drewno z lasu.
To jest jednak fajna przygoda, żeby tak trochę odpocząć od elektroniki i innych rzeczy, żeby no po prostu pogadać z ludźmi trochę, a nie ciągle siedzieć na przykład na telefonie.
Dzieci mogą być zaniepokojone tym, że no nie będą w czterech ścianach, że nie zawsze będzie ciepło, ale już na początku trwania tej wyprawy wcześniej do rodziców poszła informacja, że dzieci mają być przygotowane właśnie na takie warunki, czyli mają mieć ciepłe śpiwory, tak, i wiedzieć też od razu, że nie jest to nocowanie w domkach, tak, czy w hotelach, czy gdziekolwiek po drodze.
Śpimy w namiotach, w śpiworach, można spać pod gołym niebem, jak ktoś chce, w szałasie będziemy też spać.
We each had to bring a sleeping bag and we have were given a mat, a camping mat, and we sleep on the camping mat in our sleeping bag.
Without a pillow.
My im uświadamiamy też jedną rzecz, że namioty generalnie w dużym obozowisku stanowią no, niskie zagrożenie do tego, żeby nas odwiedziły jakiekolwiek zwierzęta. Przez naszą obecność w lesie też się tutaj nic za bardzo nie, do nas nie zbliża. Ani dziki, ani jelenie, ani jakieś dzikie psy. Więc mamy generalnie od tych akurat zwierząt spokój, w przeciwieństwie do innych zwierząt, które owszem przyjdą do nas i często to robią. Są to mrówki, są to komary i mogą to być też kleszcze.
Wiadomo, wchodzą nam do namiotu i <laughs> często je spotykamy, ale to one nie są groźne. Ja się obudziłam z pająkiem nad głową.
Jak każda wyprawa, nie mamy łazienek, nie można wyjść sobie od tak do toalety i spuścić wody. Jesteśmy na łonie przyrody i przystosowujemy się do tego miejsca, w którym jesteśmy. Dlatego kąpiemy się w rzece albo w kanale augustowskim, tak? Albo w tym momencie, jeżeli jest możliwość, jest słońce, to używamy prysznicy solarnych. One wystarczają spokojnie, żeby tutaj potrzeby dzieci zrealizować.
Właśnie dzisiaj będziemy y, prysznic budować.
Tak, mamy takie biologiczne szampony, które nie niszczą, nie zatruwają wody, bo zwykłe szampony mają bardzo dużo chemii, a te są naturalnie zrobione z roślin.
Jeżeli dziecko się zatnie na przykład nożem, tak, albo zrani się tam piłką, bo używamy ostrych narzędzi, dzieci wcześniej przechodzą przeszkolenie, w jaki sposób używać siekierek, tak, w jaki sposób używać pił i noży, to wtedy wzywamy medyka z kampu, który przyjeżdża natychmiastowo. Dojazd do nas to jest około piętnastu do dwudziestu minut. Na miejscu jesteśmy w stanie zrobić prowizoryczne po prostu zabezpieczenie takiego miejsca skaleczonego. Medyk potem zabiera to dziecko, wiezie do szpitala, jeżeli jest taka potrzeba, tak? I jeżeli dziecko jest w stanie potem do nas wrócić, to jest wracane. Natomiast jedna rzecz, którą mogę się tak naprawdę pochwalić, jeśli chodzi o zdrowie na przykład dzieci na naszym obozie, to jest to, że przez całe lato, jak na kampie zdarzały się, i to spore przypadki przeziębień, u nas żadne dziecko nie chorowało.
I feel safe because um, everyone here is friends, I guess, and we have four instructors who uh, make sure that we do everything right so we don't hurt ourselves and to make sure nothing goes wrong, and they've prepared us quite a bit for what's gonna happen.
To jest specyficzny obóz, jest to obóz kierunkowy, jest to obóz skierowany głównie dla miłośników spędzania czasu na, czasu na świeżym powietrzu. Przede wszystkim dla osób, które cechują się dużą wytrzymałością i wytrwałością, ponieważ warunki tutaj no, są dość specyficzne, tak? Trzeba się przyzwyczaić do tego, że pogoda może być różna. Mieliśmy słoneczne, pełne dni, kiedy było upalnie, ale też mieliśmy dni takie, kiedy lało. Mogły też doświadczyć na przykład temperatury około zera stopni, bo mieliśmy dwie takie zimne noce.
Więc jest to obóz, można powiedzieć, dla dzieci, młodzieży tak naprawdę z charakterem, która chce spróbować czegoś, jest gotowa na takie warunki, a przede wszystkim jest miłośnikiem, są miłośnikami przyrody, bo takie osoby najmilej tutaj widzimy.
I would encourage people to do this camp.
Jeśli lubisz survival, to ten obóz cię zaprasza.